Witam Państwa na kanale Stanisław Krajski T V. Dzisiaj będę odpowiadał na pytania, co się dzieje z polskimi wojskowymi służbami specjalnymi, dlaczego wszystko wskazuje na to, że nie działają i że o nich wszystko wiedzą na przykład Rosjanie. Zapraszam, o, zapraszam do <laughs> subskrybowania kanału, zapraszam do dawania kciuków w górę, zapraszam do komentowania, zapraszam do zadawania pytań, najlepiej w mailach. I tak, yy, kiedyś jeszcze jak była W S I, Wojskowe Służby Informacyjne, pojawiały się od czasu do czasu doniesienia w mediach, co te służby, jakie te służby miały sukcesy, co osiągnęły, co wykryły, o czym poinformowały. Później W S I zostało rozwiązane, bo i słusznie, dlatego że to jest organizacja, która powstała z W S W, a W S W powstało z informacji wojskowej, a informacja wojskowa została ukształtowana i przeniknięta przez G R U, rosyjskie specjalne służby wojskowe, które zarazem, w których zarazem kryje się masoneria rytu francuskiego, to co mówił, powtarzał Aleksander Dugin, G R U to tajny zakon okultystyczny. No więc W S I było w rękach rosyjskich, trzeba było je zlikwidować. No i teraz na ich miejsce powstało S K W, Służba Kontrwywiadu Wojskowego, i S W W, Służba Wywiadu Wojskowego. I teraz kto wszedł w te nowe służby? Znaczy, weszli w nie zweryfikowani oficerowie, czy żołnierze, czy pracownicy W S I, no i weszli w nie niezweryfikowani, czy negatywnie zweryfikowani oficerowie, żołnierze, czy pracownicy W S I, dlatego że proces likwidacji W S I się nie zakończył, bo Jarosław Kaczyński doprowadził do upadku swojego własnego rządu. W związku z tym proces likwidacji W S I był kontynuowany przez Platformę Obywatelską pod czujnym okiem prezydenta Komorowskiego i efekt był taki, że zaczęto przywracać do służby w S K W i S W W oficerów, pracowników, którzy nie zostali zweryfikowani lub zweryfikowani negatywnie. No i teraz pojawiły się te dwie służby i od kiedy się pojawiły, ich nie widać, nie słychać. Media nie donoszą o tym, że one coś zrobiły pozytywnego, natomiast dociera do nas masa informacji o tym, że one no, są nieprofesjonalne, e, źle działają. I jakie to są informacje? Znaczy, pierwsza informacja, która się pojawiła na ten temat i mało kto ją zauważył, ja zrobiłem w swoim czasie na ten temat dwa programy, jeden w Realu dwadzieścia cztery, drugi na swoim kanale, no to była kwestia tajnej bazy W, S K W w Wildze. W Wildze komuniści, znaczy trzeba by zacząć tę historię od początku. W Wildze hitlerowcy założyli obóz pracy, w którym byli zatrudnieni Żydzi, Polacy i Ukraińcy. W pierwszej fazie Ukraińcy stanowili służby mundurowe, które te, no, te, pilnowały tych więźniów. Natomiast Polacy w tym obozie pojawiali się sami z siebie, znaczy Niemcy ich nie umieszczali tam siłą, tylko Polacy się zgłaszali, bo Niemcy dobrze płacili tym, którzy w tym obozie byli. Żydzi byli umieszczani siłą, ale tam byli traktowani wyjątkowo dobrze. I było tak, że Żydzi sami <laughs> chcieli trafić do tego obozu, tym bardziej, że była taka sytuacja, kiedy już zlikwidowano wszystkie getta żydowskie i wymordowano Żydów, to Żydzi w tym obozie dalej żyli i nieźle im się żyło. Dlaczego Niemcy tak bardzo dbali o ten obóz? Bo Wilga to miało być przed wojną jedno z największych, najnowocześniejszych uzdrowisk europejskich i najzdrowszych. Powietrze w Wildze, w tym wielkim, starym lesie sosnowym, jest dużo lepsze niż w Otwocku, niż było w Otwocku w okresie międzywojennym, no bo teraz w Otwocku jeszcze na dodatek jest gorsze, bo tam co niemiara samochodów, dróg i tak dalej. I w pewnym momencie, kiedy wojna się kończyła, Niemcy oczywiście zabili tych wszystkich Żydów, którzy tam się znajdowali, pochowali ich na miejscu. Dodatkowo była taka akcja, że nagle pod, po likwidacji gett żydowskich pod płotem, pod bramą wjazdową do tego obozu pojawiło się wielu Żydów, szczególnie kobiet z dziećmi, którzy prosili, domagali się wejścia do tego obozu, wpuszczenia ich do tego obozu i nie chcieli odejść, chociaż Niemcy mówili, idźcie sobie, nie? I efekt był taki, że Niemcy zabili tych wszystkich Żydów wokół obozu i tam ich zakopali na terenie tego obozu i tych Żydów, którzy byli w tym obozie, też wymordowali, jak już się cofali.
No i tam powstał spory cmentarz. Już nie pamiętam, ile tam ciał zostało pochowanych, ale no przynajmniej tysiąc. I komuniści założyli tam bazę dla swoich tajnych służb. W tej bazie był schron przeciwatomowy, był schron i urządzenia przeciw wojnie biologicznej i chemicznej. I ja tutaj postawiłem hipotezę taką związaną z odpowiedzią na pytanie, dlaczego w tym miejscu. Znaczy już coś tam było, było to w środku lasu, był to bezpieczny teren, dlatego że komuniści zawłaszczyli Wilgę, zawłaszczyli te tereny tego przyszłego uzdrowiska ze względu na zdrowe powietrze i tam powstały, powstało około dwóch tysięcy daczy najbardziej prominentnych komunistów, więc znajdowanie się bazy, tajnej bazy w miejscu, które otoczone jest domami zamieszkałymi przez prominentnych komunistów, no było dobrym pomysłem, bo dawało to większe bezpieczeństwo tej bazie, że nie zostanie wykryta. A poza tym baza, znajdując się na miejscu cmentarza, no to można było tam przywieźć kogoś, przesłuchać, torturować, zabić, zakopać i komuniści zawsze dbali o to, żeby ślady ich zbrodni no, nie były widoczne i jak chowali tych zamordowanych przez siebie ludzi w, w grobach, w których było, były, były ciała żydowskich ofiar, no to później wyłuskanie takiego kogoś, kto został pochowany, nie wiem, dziesięć, dwadzieścia, a nawet trzydzieści lat później, no było wręcz niemożliwe, no bo co, wykopać tysiąc ofiar, tysiąc ciał, pozostałości ciał i sprawdzać, które kiedy zostały zakopane, bardzo trudne, w tamtych czasach być może nawet niemożliwe. I, i ta tajna baza komunistyczna przeszła w ręce W S I, a następnie przeszła w ręce S K W. No i nagle jakiś, jakaś gazeta, już nie pamiętam jaka, napisała, wydrukowała artykuł jakiegoś dziennikarza, który napisał, tam jest tajna baza, prawda? I to przeszło, prawda? To, to żyjemy w ciekawych czasach, prawda? Bo nie powinno przejść. No w każdym razie przeszło. I na jakiej zasadzie ten dziennikarz doszedł do tego, że tam jest tajna baza? Po prostu zajrzał przez przypadek, czy, czy specjalnie na oficjalną stronę S K W i tam wisiało ogłoszenie dotyczące przetargu na wywóz śmieci. I w tym ogłoszeniu były podane wszystkie adresy, spod których te śmieci będą wywożone. Czyli po pierwsze, no szalony błąd, ujawnienie wszystkich miejsc, to, to każdy Rosjanin, Chińczyk, Rosjanie, Chińczycy czy ktokolwiek inny mógł sobie sporządzić listę budynków S K W. No i, i wśród tych adresów był adres w lesie. I, no i dziennikarz się zainteresował, co, co może być w lesie, że wywozi się stamtąd takie wielkie ilości śmieci. No i pojechał tam i znalazł tajną bazę, prawda? Później, później czy to on, czy ktoś inny, czy, czy inni ludzie zaczęli puszczać drony nad tą bazą i sfilmowali ją. Znaczy te drony już zaczęto puszczać w momencie, kiedy S K W opuściło tą tajną bazę. No bo jak, jak napisano w gazetach, że tam jest tajna baza S K W, no to ona przestała być tajna i, i S K W opuściła tą bazę, oddało ją w prezencie bez sensu Garwolinowi i Garwolin ją sprzedał. I co ciekawe, kupił ją jakiś prywatny człowiek, argumentując, że kupuje ją na dom opieki społecznej. Nie wiem, co tam teraz jest. Być może, że na górze jest dom opieki społecznej dla byłych funkcjonariuszy S K W emerytowanych S W W, a na dole jest dalej tajna baza, znowu utajniona, prawda? Ale jeżeli tak jest, no to i tak ktoś może łatwo dojść, że tam dalej jest tajna baza, a poza tym no to działanie o tym ogłaszaniu wywozu śmieci no było nieprofesjonalne, absurdalne, głupie wprost. I jest to nie, jedy, nie jedyna głupota w działaniu tych służb. Profesor Piotrowski w jednym z wywiadów, których mi udzielił, opowiedział o swojej rozmowie z, z szefem S K W, która odbyła się na prywatnym obiedzie i rozmawiali o tym, że te służby, to znaczy ten problem poruszył pan profesor Piotrowski, że te służby coś kiepsko działają. No i wtedy pojawiły się w trakcie tej rozmowy takie informacje świadczące o tym, jak to jest absurdalne, prawda? No bo w normalnym kraju, jeżeli jest służba specjalna, tajni agenci tej firmy, tej, tej służby, to oni nie mają w papierach, że są pracownikami y, tajnej służby, bo to by było bez sensu, tylko w papierach mają, że są pracownikami jakiejś instytucji innej, jakiejś firmy krzak, yy, albo nawet nie krzak, no bo jak, bo to można by dojść, że to krzak. No bo problem polega na tym, że jak człowiek zaprowadza dziecko do przedszkola, to każą mu wpisać miejsce pracy. Są w banku, wpisuje miejsce pracy. Zaciąga pożyczkę, wpisuje, znaczy podaje miejsce pracy. I tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. I jest dziesiątki źródeł typu właśnie papier, dokumenty przedszkola czy dokumenty banku, z których można dojść, ilu ludzi pracuje w służbie kontrwywiadu wojskowego czy w służbie wywiadu wojskowego, jakie są ich nazwiska, jakie mają dzieci, jakie mają kredyty, gdzie i tak dalej, i tak dalej. Kolejna sprawa, no to jest sprawa taka, że są różne siedziby S K W czy S W W. Te budynki stoją no, normalnie w miastach. Na budynkach jest bardzo często tabliczka, że tu mieści się służba kontrwywiadu wojskowego czy służba wywiadu wojskowego. Przed budynkiem jest parking i na tym parkingu stoją samochody prywatne i służbowe i każdy może przyjść i sobie spisać numery rejestracyjne tych samochodów, czyli dojdzie do informacji znowu nazwiska, rodzina, miejsce zamieszkania, majątek i tak dalej, i tak dalej, i tak dalej. No i teraz to są tylko, to jest tylko taki wierzchołek góry lodowej wskazujący na tym, jak te służby dzisiaj działają i dlaczego nie działają. Natomiast na pytanie, dlaczego nie działają, no to ktoś może powiedzieć, no bo wyrzucili profesjonalnych pracowników, nie mają nieprofesjonalnych, ale to są rzeczy podstawowe. Można zakładać, że władze kolejne, PiS i P O, jakby nie chcą, żeby te służby dobrze działały. PiS nie chce, nie chce, bo im nie wierzy, jako byłe W S I, a P O nie chce, bo nie chce, prawda, bo, yy, nie, bo działa cały czas na szkodę Polski.
Może być tak, że to, co dzieje się w tych służbach, to jest inicjatywa G R U, prawda, że nie, nie dało się ustrzec tego, aby pewnych agentów G R U zatrudnionych w W S I przenieść do W S W czy S K W i oni dalej działają jako krety rosyjskie i paraliżują te służby, żeby no, likwidować ich skuteczność. Może być też tak, że ci oficerowie W S I, którzy teraz są w S K W czy S W W, po prostu cały czas dowodzą, chcą dowieść, że zniszczenie W S I było wielkim błędem, że nowe służby będą źle działały i działają z przyczyn ideologicznych w interesie Rosji, a nie, nie mając kontaktu z tą Rosją, a nie w interesie Polski. No także tutaj może być dużo różnych powodów, że te służby nie działają, źle działają i jakby nikt się tym nie zajmuje, natomiast nieprofesjonalni ministrowie, nieprofesjonalni premierzy, w tej mierze nieprofesjonalni, podejmują decyzje na zasadzie swojego wydaje się i to wydaje się i polega na tym, że oni zmieniają no, to, co mogą zmienić w tych służbach, czyli szefa danej służby i no, pewnych niektóre osoby na kierowniczych stanowiskach w tej służbie. Tylko przykład G R U pokazał, że Rosjanie powołali G R U po to, żeby ono pilnowało, aby agenci zachodni nie wnikali w struktury państwa sowieckiego. No i w związku z tym, że był taki zamysł G R U, <clears throat> to te G R U nikomu nie było praktycznie podporządkowane, bo było ba- bardzo samodzielne, bardzo długo, bo y, zakładano, że no, agenci Zachodu mogą pojawić się w samym Komitecie Centralnym Sowieckiej Partii, więc ten komitet musi być pod kontrolą, rząd musi być pod kontrolą G R U, więc G R U nie może być pod kontrolą ani Komitetu Centralnego, <clears throat> ani rządu. I kiedy komuniści w Rosji się zorientowali, że G R U jakoś jest za bardzo samodzielne i nie wiadomo, w czyim interesie działa, no to zaczęli zmieniać im głowy, prawda, że Odwoływano kierownictwo, nowe kierownictwo powoływano, no ale okazywało się, że to niczego nie zmienia, bo mówiąc językiem modnym dzisiaj w G R U był deep state, prawda? Głęboki rząd, podziemny rząd, którego, którego no, nikt nie wiedział, gdzie on jest, kto to jest i tak dalej. I podobnie y, może być w służbie kontrwywiadu wojskowego i wywiadu wojskowego. Tutaj jawi się pytanie, jak w ogóle po komunizmie y, powoływać służby specjalne. I wszystko wskazuje na to, że one powinny być budowane od zera i dla bezpieczeństwa państwa, i, a pracownicy powinni być szkoleni w krajach, które no, nie wykazują zainteresowania wywiadowczego Polską. Tyle. Dziękuję bardzo.